Największe mity o rejsach wycieczkowych. Rejsy wycieczkowe są tylko dla starszych osób. To jedno z największych nieporozumień. Rejsy wycieczkowe przyciągają ludzi w różnym wieku, od rodzin z dziećmi do pary i grup przyjaciół. W rzeczywistości wiele linii wycieczkowych oferuje programy rozrywkowe i atrakcje dla wszystkich grup wiekowych. Rejsy wycieczkowe są nudne. To przekonanie wynika z przestarzałego wizerunku rejsów wycieczkowych. Dzisiejsze statki są pełne rozrywek i atrakcji, takie jak baseny, zjeżdżalnie wodne, siłownie, spa, teatry, kasyna, bary i restauracje. Istnieją również różnorodne programy rozrywkowe, w tym koncerty, przedstawienia, warsztaty i wiele innych. Rejsy wycieczkowe są drogie. Oczywiście ceny rejsów wycieczkowych zależą od wielu czynników, takich jak długość trwania rejsu, rodzaj kabiny, linia wycieczkowa i sezon. Jednak w rzeczywistości rejsy wycieczkowe mogą być ekonomiczną opcją podróżowania, zwłaszcza jeśli weźmiemy pod uwagę, że cena obejmuje zakwaterowanie, wyżywienie, wiele atrakcji i rozrywek. Zapraszam na stronę darmowe podróże kropka p l.